Nakarmiłem ropuszki jebane, no. Dostały kiełbaskę z dzika, dostały serek żółty, dostały chlebka troszkę. Zobaczcie, jak się pasą. Mm. Ci to są dopiero na wędkę, co? Nic nie robić, latać i tylko kurwa żreć. Mm? Patrzcie, jak walczą. Głodne stworzenia, no. Instynkty. Kiełbaska, widzicie? Jak walczą o kiełbaskę. Ja nie widziałem w ogóle, że wróbel, nie, gołąb zje kiełbasę. A biją się o tą kiełbasę. Dobra kiełbaska, co? Ten ukradł. Małe diabełki. Głodne. Ale kochane, co? Ptaszki. Widzicie? Kiełbaskę mają. Walczą o tę kiełbaskę. Najlepiej im smakuje kiełbasa. <laughs> Nie chleb, tylko kiełbasa. <laughs> No. A mi najlepiej smakuje perełka po czwartym, <laughs> po czwartej rundzie. E, wariat, odezwij się. Mm. Dobra, uspokój się, kurwa.